Siemanko. Dzisiaj taki niewyspany, bo jest godzina 5:50. Przyjechaliśmy do Florianopolis. I jak zawsze się autobusy spóźniają, tak dzisiaj był przed czasem. Nie mamy internetu, więc musimy troszeczkę się pobujać, aż się zrobi jasno i pójdziemy gdzieś się zameldować. Obowiązkowym punktem organizacyjnym dzisiaj jest karta SIM, bo bez tego jest mała lipa, tak powiem. To jest mój koleżka, który też się nie wyspał chyba ja bardzo.
I witam mordeczki, no wiadomo, że zobaczcie, świeża mordeczka jestem, wyspany jak trzeba.
No, także co? Działa Maps.me, lecimy, coś się ogarniać.
Działa?
Zrobiło się jasno i wychodzimy. Idziemy na piechotę, 20 minut. Florianopolis, miasto liczące troszeczkę ponad pół miliona mieszkańców. Bardzo przyjemne. Ostatnio spotkaliśmy gościa w hostelu, który mówił, że jego zdaniem jest to najpiękniejsze miasto w Brazylii. Gość był z Brazylii. W ogóle miasto i nie był z tego miasta oczywiście, był tutaj odwiedzić, więc takie panują dobre opinie na temat Florianopolis.
I nie był z tego miasta.
Zobaczymy.
Co ja zauważyłem na dzień dobry, że wyszliśmy, jest turbo czysto, nie ma w ogóle bezdomnych, w ogóle.
No na razie.
Tym bardziej jesteśmy na dworcu autobusowym, gdzie z reguły to jest takie miejsce, gdzie tych ludzi jest najwięcej.
Tu się wychodzi. Dokładnie tak jak Piotrek mówi, pierwsze wrażenie miasto robi pierwsze najważniejsze i jest mega.
Pierwsze najważniejsze.
Także idziemy. I jest cieplej, zdecydowanie cieplej.
Cieplej, no.
Pierwszą ciekawostką odnośnie tego miasta jest jego położenie, bo znajdujemy się na wyspie, ale nie jest to miasto wyspa, tylko wyspa jest dosyć duża i my tutaj spędzimy chyba z 3 dni na wyspie. Jeden dzień będzie w Florianopolis, a reszta to będą jakieś hajki troszeczkę dalej na lagunach. Są laguny, są jakieś górki. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, bo podobno ma padać i wiadomo, że jesteśmy w sezonie zimowym, ale będziemy i jesteśmy dobrej myśli. Nie ma co gadać, jest tutaj klimat mega. Bardzo mi się podoba, czuć to w powietrzu i to się dopiero zaczyna ta Brazylia, tak mi się wydaje. Pięknie.
Uszliśmy dosłownie kawałek, a materiał nagrywa się sam. Ludzie tutaj się rozstawiają z produktami. Zjadłbym taką szynkę, boczek to boczek, raczej sery, owoce, warzywa. Ludzie chodzą do pracy, na zakupy. Inni już właśnie pracują. Inni tak jak my troszeczkę zwiedzają. I wszyscy razem tutaj żyjemy na tym świecie. Co tu się dzieje? Wow. Jestem pod wielkim wrażeniem. A jak ty, mój kolego?
Również jestem pod ogromnym wrażeniem.
Fajnie, fajnie to wygląda. Za niedługo pewnie te światła zgasną i nie będzie tego klimatu. Ale teraz jest fajnie. Piotrek, zobacz, możesz tu pograć w szachy. Mam dla ciebie propozycję. Przyjdziemy tu po południu, może ktoś będzie grał i zagrasz z tym kimś.
Możemy zagramy? Może ja jeszcze tak nie potrafię dobrze, ale...
Ale już będziesz miał rywala, nie komputer czy online.
Nie no, gram online cały czas, ale...
Ale nigdy nie grałeś, nie widziałeś.
Nie grałem już tak w ten sposób.
Grałeś już tak.
No, grałem, no, ostatnio.
Z kolegami.
No, ostatnio zagrałem, dwa razy.
Okej. A ja jestem w trakcie oglądania serialu, który nazywa się Gambit Królowej.
I...
Kolejna ciekawostka w dzisiejszym vlogu. Po premierze tego filmu 7 albo 10% osób, które go obejrzały, zaczęły grać w szachy lub zaczęły się interesować tą grą. To bardzo dużo. Ten serial jest naprawdę fajny, polecam, jeżeli ktoś nie oglądał, także możecie sobie sprawdzić. To jest miniserial, 7 odcinków. Elko. Minęło parę godzin, zanim dostaliśmy się do naszego pokoju w naszym hotelu, hostelu. Ile płacimy, ziomuś?
100 zł.
100 złotych.
Nie, 90 zł.
Niecałych.
100 reali.
Tak. I pokazuję wam, w jakich warunkach będziemy sobie spać, mieszkać. Czysto, schludnie, fajnie. Łazienka mała, ale wystarczająca. Prysznic, o, super. Bo na górze był prysznic z niezabezpieczonymi kablami. I troszeczkę myślałem, że będzie ciężko się tam kąpać, ale jest git. Tu mamy umywalkę i tak dalej. Fajnie, odpoczywamy, bo jednak troszeczkę tych sił jakby spadło. Musimy odzyskać. Mała drzemka, idziemy na miasto. Pierwsza fawela w Brazylii na waszych ekranach. A my idziemy oczywiście w poszukiwaniu jedzenia i Ciekawych miejsc, oczywiście. No, zaskoczyła nas tu pani to bardzo. Mówiąc, że taki serwis kosztuje 65 reali, to troszeczkę mniej, ale to dalej jest 60 zł. No, niestety. Ręczne pranie, jelo. A teraz pytanie do was, widzowie. Patrzcie, mamy samochody po prawej stronie i każdy samochód po tej stronie ma lewą wycieraczkę uniesioną do góry. O, to jest pierwszy samochód, który nie ma. Tam było raz, dwa, trzy, cztery, pięć samochodów, które miały. Patrzcie, ten nie ma, ale ten już ma. I czy wiecie, o co z tym tutaj chodzi? Z podnoszeniem lewej wycieraczki w górę. Chciałem powiedzieć, że w Brazylii na ulicy możecie płacić kartą i generalnie wszędzie w 90% możecie opłacić swój pobyt kartą. Jak do tej pory my za wszystko płacimy kartą, nie mamy praktycznie pieniędzy w gotówce, tylko te, które rozmieniliśmy na granicy urugwajsko-brazylijskiej. Wszyscy mają takie czytniki do kart i możecie sobie robić zakupy. I elo. Jak już wspominałem, znajdujemy się na wyspie. Wyspa nazywa się Wyspą Świętej Katarzyny i znajdujemy się w największym mieście na tej wyspie, Florianopolis. W ostatnich latach bardzo dużo osób z regionu São Paulo i Rio de Janeiro zdecydowało się przeprowadzić tutaj na Wyspę Świętej Katarzyny, wybierając miasto Florianopolis, tak jak i niedaleko Kurytybę, czyli Curitiba chyba, jak dobrze wymawiam. Mam problemy z tym portugalskim, jest śmiesznym językiem, ale bardzo przyjemnym. 20 zł, znaczy niecałe 20 zł, bo to jest 20 reali. Standard, zwykły. Chociaż nie wiem, czy zgubiłem wątek, czy nie zgubiłem, bo poszliśmy jeść. Ale ludzie z Rio i São Paulo tutaj przeprowadzają się, ponieważ tu jest cisza, spokój, są piękne plaże. Generalnie wyspa słynie z przepięknych plaż i fajnych miejsc do surfowania na deskach, żeby być na fali. Piotrek kupuje sobie skarpety i zobaczcie, pani ma przewieszony na szyi czytnik, terminal tak zwany.
O, ile skarpetek kupiłeś?
Pełno jest.
Ile skarpetek kupiłeś? Po ile?
Dwie pary, po 4 złote.
Ło, ale dobra cena. Teraz słuchajcie, zabieramy was w takie miejsce łączące wyspę z lądem i już nawet nazwaliśmy most, który widzicie, Silver Gate, bo jest podobny do Golden Gate z San Francisco. Byłem na własne oczy, widziałem i naprawdę jest podobny. Oczywiście rozmiarowo mniejszy, kolorystyka też mniejsza, ale inna znaczy, ale spoko. A chciałem wam zaznaczyć taką ciekawostkę, że Golden Gate w San Francisco wcale nie jest czerwony, bo odcień farby, która została użyta, to jest orange jakiś tam. I dotarliśmy. Generalnie są dwa mosty. Fajne widoki. Na ten most, który teraz widzicie, na pewno nie można wchodzić. Ale most, który już jest po waszej prawej stronie, już teraz na całym ekranie, jest mostem przystosowanym do ruchu pieszego. I jeżeli będziemy mieli ochotę, a będziemy mieli czy nie, przejść się mostem na drugą stronę, to pytanie.
Ja nie wiem.
On nie wie, to ja decyduję za nas, idziemy. Ale nadarzyła się okazja na zrobienie urbexu. Aczkolwiek powiem wam, że nie chciałbym tutaj... Ale śmierdzi tutaj. Śmierdzi kupami i szczynami. I nie ma co urbexować. O, powiem wam, że w takich miejscach na pewno szybciej spotkacie kogoś, kto może być waszym nieprzyjacielem. Aczkolwiek widzę, że nikogo tutaj nie ma. Ale spot jest mega dla ćpunsonów. Taką jedną rzecz zauważyłem, że te nogi są bardzo cienkie. A ile potrafią utrzymać ciężaru. Widoki mamy takie troszeczkę jak z Karaibów. Jak z takiej wyspy karaibskiej, powiedzmy Guadalupe. Tak, tylko mi się tak powiedziało. I coraz bliżej, coraz bliżej północy Rio robi się cieplej. No i widoki coraz lepsze i są naprawdę sztosowe. Pomimo, że dzisiaj, patrzcie, chmury wiszą, słonko nie świeci, niczego nie oświetla. To jest super fajnie i podoba nam się tu bardzo. Rozwiązała się zagadka, dlaczego te nóżki są takie delikatne.
Cienkie, bo cały most to kratka, można powiedzieć. Tutaj, gdzie my stoimy, to jest cienka wylewka, dosłownie cienka. Czuć, jak się wszystko trzęsie.
Autobusy miejskie tam jeżdżą.
Tak, ale tu też przejeżdżał jeden, ale tutaj jeżdżą tylko osobowe samochody przeważnie. A cały ruch taki tirowy, autobusowy odbywa się właśnie na drugim moście. Na moście, który jest bardziej solidny. I powracamy z powrotem. Wracamy sobie powoli w takim fajnym klimacie parkowym. Ptaszki grają, ćwierkają. To palma młodziutka jeszcze. Dużo ludzi widać. I Florianopolis, no przyznam, że jest chyba bardzo bezpiecznym miastem, bo wcześniej minęliśmy sporą grupę dzieciaków, jakich naprawdę dzieciaków, tu się bawią, skaczą i tak dalej. Nie wiem, dwóch, trzech bezdomnych może widziałem w tym mieście, a poza tym nie ma się do czego przyczepić. O, macie nawet siłownię, to już druga siłownia, którą tutaj mijamy. O, super. Zaraz tutaj poćwiczę, tylko mam problemy z ręką. Damy radę. Ważna rzecz, karta SIM. Idziemy się dowiedzieć co i jak. Jest Claro. Zaraz wam powiemy, czy kupimy, ale powinniśmy coś kupić, bo będziemy tutaj miesiąc w Brazylii i wypadałoby mieć jakieś internety, prawda? Kupiliśmy karty SIM za niecałe 20 zł w Claro, jak mówiłem. Ciekawostką jest taką, że w Brazylii i w Urugwaju nie kupicie karty SIM jakby u operatora, tak jak my tutaj, tylko na ulicy stoi gość, promotor powiedzmy, który sprzedaje karty SIM. Jedynie u operatora możecie sobie zamówić jakiś abonament, internet czy cokolwiek. Mamy jeszcze jedną rzecz do załatwienia, a mianowicie hostel na jutro, bo dzisiaj nam się kończy. Jutro jest full, a nie działają nam karty Revoluta i też w ogóle Booking nie daje rady, bo Piotrek próbował robić inną kartą też rezerwację i nie działa nam Booking.
Nie tylko Revoluta, bo tą kartą też nie działa.
To już jest trzeci albo drugi raz, gdzie próbujemy i nie idzie. No i dzisiaj idziemy już się zabezpieczyć, czyli za dnia zarezerwować miejsce. Jutro tylko przeniesiemy plecaki I super. Pozałatwialiśmy, co załatwić mieliśmy na kolację. Mamy 3 siatki owoców i pijemy yerba mate. I teraz taka sprawa, żeby nie było, że clickbaitowy mam tytuł, to opowiem wam historię, jak byłem ministrantem. A byłem kiedyś. W ogóle muszę wam powiedzieć, że dużo chodziłem do kościoła, jak byłem mały, bo to raz dziadek mnie wyganiał, a jak byłem na wakacjach, to mnie zabierał i śpiewałem nawet. To były jeszcze takie czasy, że i rodzice wtedy nas wyganiali wszystkich do kościoła. Mój dziadek strasznie chciał, żebym został organistą na przykład. To było takie chyba jego marzenie w pewnym czasie, bo jego największym marzeniem to, żeby jego wnuczek został księdzem, a później to już organistą. To chyba już bardziej nawet było skierowane troszeczkę do mojego brata, bo on grał na keyboardzie swojego czasu. Pozdrawiam brata Marcina. Nie wiem, jak to się stało. Zostałem ministrantem pierwszy raz. Tak sobie pochodziłem. To chyba było dlatego, że były organizowane wycieczki. Na przykład do Mikołajek, do hotelu Gołębiewskiego, na basen. Chyba to mnie skusiło. To nie było żadne powołanie. I tak sobie chodziłem, chodziłem, aż sobie coś tam przeskrobałem. Chyba pamiętam świecę. Świecę rozlałem. Taką tą ołtarzową dużą. Nie tą, nie Pascal, nie gromnicę. Te trzy takie, co stoją po lewej stronie, jak patrzycie do przodu. Nie wiem, jak one się nazywają, one mają swoją nazwę. I wtedy się przestraszyłem proboszcza, Bzdaka, już świętej pamięci. Proboszcz chyba, naszej parafii wtedy. No i uciekłem i się bałem. I drugi raz miałem zajawkę, żeby zostać ministrantem, jak modne były te takie czerwone sutanny. I popatrzyłem, że chłopaki <laughs> mają czerwone sutanny i wyglądają jak kardynałowie. Też sobie tak zachciałem i chodziłem i wtedy już byłem chyba troszeczkę starszy. Chodziłem do kościoła nawet w tygodniu służyć, bo wtedy najmniej osób przychodziło i czasami nie było nikogo, albo była jedna osoba i wtedy, wiecie, kielich się rozkładało, księdzu się przekładało. Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywa ta księga, z której on tam czyta. <laughs> Trochę lipa. Były ministrant, a nie pamięta. No wiecie, gong, dzwoneczki, wszystko. No Biblia, ale nie, to ma chyba swoją nazwę. Wiem, że Biblia jest Biblią, ale no, chyba księga ma swoją nazwę. Takie łatwe zapomniałem. Dobra. No i sobie chodziłem, nie? Na takie mszy na godzinę 18. Na rano to nie chodziłem, bo do szkoły miałem. I taką miałem historię. Epizod z życia. Byłem ministrantem. Swojego czasu byłem zajawiony w to. Bo pierwszy raz zacząłem chodzić właśnie z racji, że były z tego jakieś benefity. A drugi raz już mi się podobało.
Huk w tę sutannę, ale byłem starszy, podobało mi się, czułem się spełniony, fajnie się czułem po takiej mszy. No i kariera się skończyła, księdzem nie zostałem, świętym tym bardziej, to później były takie czasy, że świętym to na pewno, to było w drugą stronę. Fajnie było, mam co opowiadać, mam jakieś porównanie, wiem jak to jest, wiem jak jest na zakrystii i tak dalej, wiem jak to się odbywa, wszystko. No i tyle. Także...
Świetna historia, moi drodzy. Rozbawiła mnie niemalże do łez. W pewnym momencie to się musiałem tak trzymać, kontrolować, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Michał, mam nadzieję, koleżko, że tam...
Bo ten tytuł jest dlatego, że ja chcę eksperymentować z tytułami. I w ogóle jak... Bo wczoraj lub przedwczoraj do Piotrka powiedziałem, że zrobię sobie taki tytuł Byłem ministrantem. I zobaczymy, czy będzie odzew. Wcale tego odzewu nie musi być. Sprawdzam sobie, bawię się tym, to jest mój kanał przede wszystkim.
Dokładnie, dokładnie.
I mogę robić co chcę. To nie jest żaden clickbait. Poświęciłem wam prawie 5 minut na opowiedzenie tej historii. Jak wynajdę jakąś historię ciekawą z mojego życia i będzie to na tyle ciekawe, żeby zrobić z tego dobry tytuł, który być może się kliknie, to będę opowiadał. Mamy miesiąc w Brazylii, więc wiecie, nie musi być codziennie tytuł o Brazylii. Ale mam nadzieję, że podobała się wam dzisiejsza oprowadzka po mieście i tak dalej i tym podobne. Życzę zdrówka. Zapraszam do subskrypcji kanałów dwóch. Piotr Polo Przywarski, Baza Travel, na przywarski.pl książki, wiecie o tym bardzo dobrze. Zamawiajcie. Muszę jeszcze sprostować, bo 2 dni temu powiedzieliśmy na odcinku, że jest jakby konkurs. Konkurs jest na challenge i można wygrać książkę, ale było wspomniane też, że jak ktoś zamówi książkę na Baza 10, to ja dostanę 10% z 100 sprzedanych książek. Teraz to i tak już minął czas, ale chodziło o to, że to miało być jakby dla Piotrka rozeznanie, kto kupił oglądając mój film, a to nie był żaden kod promocyjny.
I trzeba było, ale ja mówiłem wielokrotnie, że trzeba wpisać w uwagach, w komentarzu. Jak zamawiasz książkę, jest uwagi dla sprzedawcy.
Ale wtedy i tak ludzie nie dostaliby Baza 10%, nie? No właśnie.
Nie, to ty byś dostał.
Ja bym dostał, to o to chodziło, ale ja dostałem parę wiadomości od ludzi, że kod nie działa, a to w ogóle była akcja, że jeżeli w ciągu tych 48 godzin sprzeda się 100 książek, to tak bardziej było, wiecie, na bekę, bo to są abstrakcyjne liczby. Piotrek nawet przy premierze nie sprzedawał tylu sam. No ale tak sobie właśnie chcieliśmy was zachęcić do lektury. Oczywiście cały czas zachęcamy, kupujcie. I co, żegnamy się, widzimy się jutro. Pozdrawiam serdecznie, Baza Travel i Piotr Polo Przywarski z Brazylii, Florianopolis.
Elo.
Dobry flow, dzisiaj nawet były rymy, fajnie, nie było zadymy, super, pozdro, elo. Trzymajcie się.